Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc sto sześćdziesiąt sześć Ustawa z dnia piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o zmianie ustawy o nieodpłatnej pomocy prawnej, nieodpłatnym poradnictwie obywatelskim oraz edukacji prawnej art. Punkt pierwszy w ustawie z dnia piątego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku o nieodpłatnej pomocy prawnej, nieodpłatnym poradnictwie obywatelskim oraz edukacji prawnej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja punkt czwarty wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy w artykuł a ustawie dwa i trzy otrzymują brzmienie. Punkt drugi osoba uprawniona przed uzyskaniem nieodpłatnej pomocy prawnej lub nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego składa oświadczenie, że nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej. Osoba korzystająca z nieodpłatnej pomocy prawnej lub nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego w zakresie prowadzonej działalności gospodarczej dodatkowo składa oświadczenie o niezatrudnianiu innych osób w ciągu ostatniego roku. Oświadczenie składa się osobie udzielającej nieodpłatnej pomocy prawnej lub świadczącej nieodpłatne poradnictwo obywatelskie w formie punkt pierwszy pisemnej myślnik w przypadku korzystania z pomocy punkcie albo punkt drugi ustnej myślnik w przypadku korzystania z pomocy za pośrednictwem środków porozumiewania się na odległość. Punkt trzeci oświadczenia, o których mowa w ustawie, złożone w formie pisemnej przechowuje się w warunkach uniemożliwiających dostęp do nich osób trzecich. W przypadku złożenia oświadczeń, o których mowa w ustawie, w formie ustnej informacja o ich złożeniu przechowuje się w systemie teleinformatycznym. W ustawie cztery po wyrazach w oświadczeniu, o którym mowa w ustawie, dodaje się wyraz złożony w formie pisemnej. W ustawie pięć otrzymuje brzmienie, punkt piąty w celu umożliwienia kontroli prawidłowości udzielania nieodpłatnej pomocy prawnej i świadczenia niemyślnik odpłatnego poradnictwa obywatelskiego starosta przechowuje oświadczenia, o których mowa w ustawie, złożone w formie pisemnej przez trzy lata od końca roku kalendarzowego, w którym oświadczenie zostało sporządzone. W przypadku złożenia oświadczeń, o których mowa w ustawie, w formie ustnej informacja o ich złożeniu minister sprawiedliwości przechowuje w systemie teleinformatycznym przez okres pięciu lat od końca roku kalendarzowego, w którym informacja została sporządzona. Punkt drugi w artykułu pięć po ustawie cztery dodaje się ustawie a w brzmieniu a. W przypadku stwierdzenia, że przedstawiony przez osobę uprawnioną problem nie może być rozwiązany w całości lub w części poprzez udzielenie nieodpłatnej pomocy prawnej z wykorzystaniem środków porozumiewania się na odległość z uwagi na konieczność przeprowadzenia bezpośredniej analizy dokumentów, adwokat lub radca prawny mogą uzależnić udzielenie porady od osobistego stawiennictwa osoby uprawnionej w punkcie pomocy prawnej lub zarekomendować osobiste stawiennictwo w punkcie najbliższym miejsca zamieszkania osoby uprawnionej. Punkt trzeci w artykułu siedem w ustawie trzy punkt dwa otrzymuje brzmienie. Punkt drugi przekazuje oświadczenie, o którym mowa w artykułu cztery ustawy, złożone w formie pisemnej w sposób uniemożliwiający powiązanie go z kartą pomocy, w szczególności po usunięciu oznaczenia dnia złożenia oświadczenia, albo dokumentuje informację o złożeniu oświadczenia, o którym mowa w artykułu cztery ustawy, w formie ustnej w systemie telemyślnik informatycznym. Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik poś. tysiąc sto sześćdziesiąt sześć punkt czwarty w artykułu A ustawie trzy otrzymuje brzmienie, punkt trzeci udzielanie nieodpłatnej pomocy prawnej lub świadczenie nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego odbywa się podczas dyżuru. Dyżur ten odbywa się w punkcie w przeciętnym wymiarze pięć dni w tygodniu i trwa co najmniej cztery godziny dziennie, z wyłączeniem dni, o których mowa w artykułu jeden punktu jeden ustawy z dnia osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, o dniach wolnych od pracy Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozycja punkt szósty. Po ustawie czy dodaje się ustawie A i w brzmieniu A. Osoba uprawniona może skorzystać z nieodpłatnej pomocy prawnej lub nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego w punkcie lub za pośrednictwem środków porozumiewania się na odległość. W przypadku obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego, stanu epidemii albo wprowadzenia stanu nadzwyczajnego starosta może ustalić, że udzielanie nieodpłatnej pomocy prawnej lub świadczenie nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego następuje wyłącznie za pośrednictwem środków porozumiewania się na odległość. W ustawie osiem otrzymuje brzmienie, punkt ósmy osobom ze znaczną niepełnosprawnością ruchową, które nie mogą stawić się w punkcie osobiście, oraz osobom doświadczającym trudności w komunikowaniu się, o których mowa w ustawie z dnia dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku, o języku migowym i innych środkach komunikowania się Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja punkt dwudziesty może być udzielana niemyślnik odpłatna pomoc prawna lub może być świadczone nieodpłatne poradnictwo obywatelskie także poza punktem. Po ustawie osiem dodaje się ustawie A w brzmieniu A. W przypadku, o którym mowa w ustawie, starosta określi ogólne warunki techniczne odbywania dyżurów poza punktem. Punkt piąty w artykułu A w ustawie cztery skreśla się wyraz pisemny. W ustawie pięć otrzymuje brzmienie, punkt piąty do oświadczenia, o którym mowa w ustawie, przepisy artykułu cztery ustawy dwa zdanie trzeciej ustawy myślnik oraz artykułu siedem ustawy trzy stosuje się odpowiednio. Punkt szósty w artykułu dwadzieścia osiem dotychczasową treść oznacza się jako ustawie jeden i dodaje się ustawie dwa brzmienie. Punkt drugi w latach myślnik maksymalny limit wydatków budżetu państwa będący skutkiem finansowym wejścia w życie niniejszej ustawy wynosi jeden dwieście pięćdziesiąt dziewięć dwieście osiemdziesiąt osiem sześć z tym, że w poszczególnych latach wyniesie odpowiednio. Punkt pierwszy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, myślnik sto dwanaście trzysta dwa siedemset sześć Z, punkt drugi dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, myślnik sto piętnaście dwieście dwadzieścia dwa pięćset siedemdziesiąt sześć Z, punkt trzeci dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, myślnik sto osiemnaście sto trzy sto czterdzieści Z, punkt czwarty dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, myślnik sto dwadzieścia jeden pięćdziesiąt pięć siedemset dziewiętnaście Z, punkt piąty dwa tysiące trzydziestego roku, myślnik sto dwadzieścia cztery osiemdziesiąt dwa sto dwanaście Z, punkt szósty dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku, myślnik sto dwadzieścia siedem sto osiemdziesiąt cztery sto sześćdziesiąt pięć Z, punkt siódmy dwa tysiące trzydziestego drugiego roku, myślnik sto trzydzieści trzysta sześćdziesiąt trzy siedemset sześćdziesiąt dziewięć Z, punkt ósmy dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, myślnik sto trzydzieści trzy sześćset dwadzieścia dwa osiemset sześćdziesiąt trzy Z, punkt dziewiąty dwa tysiące trzydziestego czwartego roku, myślnik sto trzydzieści sześć dziewięćset sześćdziesiąt trzy czterysta trzydzieści pięć Z, punkt dziesiąty dwa tysiące trzydziestego piątego roku, myślnik sto czterdzieści trzysta osiemdziesiąt siedem pięćset dwadzieścia jeden Z, punkt siódmy uchyla się artykułu A. A. Punkt drugi do oświadczeń, o których mowa w artykułu cztery ustawy dwa i artykułu jedenaście ustawy cztery ustawy zmienianej w artykułu złożonych przed dniem wejścia w życie niniejszej ustawy stosuje się przepisy ustawy zmienianej w artykułu w brzmieniu dotychczasowym. A. Punkt trzeci ustawa wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Z wyjątkiem artykułu jeden punktu, który wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej K. Nawrocki.